Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witamy wszystkich bardzo serdecznie na kolejnej kawie u świętego Józefa. Nie jesteśmy, co prawda, w komplecie. Ksiądz Tomasz tutaj się dosiądzie, a tam będzie miejsce dla Krzysztofa, daj Boże, do nas dołączy. Nie ma go w tej chwili, dlatego że przygotowuje kolejny odcinek rekolekcji, które, mam nadzieję, śledzicie. To już trwa ze dwa tygodnie, nawet ponad. Więc polecamy. To, to drugie studio telewizyjne jest na drugim piętrze. Ale jeszcze o innych inicjatywach ksiądz Krzysztof, mam nadzieję, nam zdąży dzisiaj opowiedzieć, zanim wyruszy ten odcinek rekolekcyjny. Mamy Wam do przekazania sporo informacji, sporo takich zaproszeń czy zachęt pewnych. Bardzo jesteśmy wdzięczni za, za to, że się kontaktujecie z nami na ten wspominany już telefon dyżurny. Ja go pokażę jeszcze raz, choć chyba z tej odległości nie najlepiej to widać, to już wiemy. Zwłaszcza jak ksiądz Tomasz zasłoni kawą ten, ten napis, to tym bardziej nie widać. Ale jest na naszej stronie internetowej. Ja go przeczytam, ten numer sześć sześć siedem zero pięćdziesiąt dwa dziewięć osiem trzy.
Brawo.
sześć sześć siedem zero pięćdziesiąt dwa dziewięć osiem trzy. Przypomnę, że korzystamy z tego telefonu wtedy, kiedy jesteśmy może w jakiejś trudności duchowej, chcemy porozmawiać z księdzem, jesteśmy do waszej dyspozycji. Gdyby była potrzeba też jakiejś rozmowy psych- z psychologiem, mamy kontakty już do kilku osób, które są gotowe rozmawiać, a wiem, że takie potrzeby są. Rozmawiałem z kilkoma ludźmi tutaj już przy okazji takich naszych krótkich spotkań liturgicznych, więc nie wszystkim jest łatwo w tym czasie przebywać w domu, no czasami może nawet właśnie z najbliższymi. Są trudne sytuacje i czasami nasze ludzkie siły się kończą, po prostu kończą się. Warto wtedy sięgnąć po jakąś pomoc zewnętrzną, po chwilę jakiegoś prowadzenia również psychologicznego, właśnie po to, żeby podpowiedzieć, jak, jak w takiej sytuacji sobie radzić, jak raczej budować więzi niż je, niż je niszczyć. Naprawdę nie wstydźmy się tego, że mamy z tym kłopoty, mamy z tym trudności. Są ludzie, którzy nam mogą w tym pomóc. Dziękujemy też bardzo tym wszystkim, którzy wczoraj odpowiedzieli na nasz apel związany z, z darami, które żeśmy przyszły do naszej parafii, zostały zamówione. Po świętach prawdopodobnie no, będą potrzeby w rodzinach, zwłaszcza tam, gdzie ktoś straci pracę, żeby pomóc w, no, w takich codziennych sprawach, w zaopatrzeniu kuchennym, tak to nazwę ogólnie. Więc pomogli nam parafianie rozładować ten transport, który przyszedł. Dziękuję też pani Monice i Piotrowi za to, że czuwają nad, nad tym przedsięwzięciem.
Moi drodzy, z, z tych pierwszych, pierwszych informacji, jakie mamy dla Was do, do przekazania, to może przeżywanie jutrzejszej niedzieli, niedzieli Męki Pańskiej, niedzieli Palmowej. No, na mszach świętych w tradycyjnym porządku może być tylko pięć osób. Tyle przyjmiemy do kościoła niestety, ale chcemy Wam podpowiedzieć, jak ten czas dobrze przeżyć w domu.
<clears throat> Więc tak, no jest to sytuacja nietypowa dla nas. Od drugiej wojny światowej czy od wielkiej epidemii, która była ze sto lat temu, epidemii Hiszpanki, grypy, takiej sytuacji nie było, no ale musimy się z nią zmierzyć. Jeżeli chodzi o y, Triduum Paschalne, czyli trzy najważniejsze dni y, w roku liturgicznym dla nas i też tydzień, Wielki Tydzień, który rozpoczniemy już jutro, to są dni, których nie możemy przenieść. Prefekt Kongregacji Kultu Bożego dziewiętnastego marca napisał taki dokument, że nie da się przełożyć Wielkanocy, dlatego że zawsze ją obchodzimy po pierwszym wiosennej, po pierwszej wiosennej pełni księżyca. I to jest po tej pełni w pierwszą niedzielę. W tym roku wypada dwunastego kwietnia. Tydzień wcześniej przeżywamy Niedzielę Palmową. Jak wiemy, Niedziela Palmowa jest związana z pamiątką wjazdu Chrystusa do Jerozolimy, gdzie planuje umrzeć na krzyżu, po to, aby później zmartwychwstać dla naszego zbawienia. Był witany przez tłumy ludzi, którzy mieli w rękach palmy, krzyczeli Hosanna i w ten sposób cieszyli się z tego, że przychodzi Mesjasz do nich. Palma jest bardzo pięknym symbolem, dlatego że jest symbolem zwycięstwa nad śmiercią i nad cierpieniem, ale również przynosi nadzieję. W Apokalipsie świętego Jana są takie piękne słowa, które mówią, że stojący przed obliczem baranka, którzy są przyobleczeni w białe szaty, mają w swoich dłoniach palmy jako znak tego zwycięstwa. Myślę, że w tym czasie tej pandemii też nam potrzeba takiej nadziei, tego, że Chrystus zwycięża nad śmiercią. I teraz jaką mamy propozycję do tego, aby przeżyć pomimo ograniczeń sanitarnych tę piękną niedzielę palmową, niedzielę Męki Pańskiej również w naszych rodzinach. Chcielibyśmy zachęcić do tego, aby po pierwsze przygotować palmę. Sklepy są yy, może z palmami zamknięte, może nie będą osoby przed kościołami sprzedawać tych palm, ale można ją zrobić w domu. Jest wiele zielonych gałązek, w ogrodzie być może waszym, czy można nawet użyć trochę bibuły, trochę papieru kolorowego i coś takiego przygotować.
Z dziećmi, z dziećmi na przykład.
Jest to dobry sposób, żeby zająć też dzieci na parę godzin <laughs> i mieć.
Nie czekajcie, przepraszam za taki okrutny dowcip, nie czekajcie, aż Wam palma odbije, zróbcie sobie palmę sami.
No właśnie.
Tak, i ona może być w domu już takim pierwszym zwiastunem świąt Wielkiej Nocy. Jeżeli zrobimy taką palmę, możemy ją później opublikować w sieci z hashtagiem palma. Rzecznik Konferencji Episkopatu Polski zaprasza do włączenia się w tę akcję, żeby umieścić swoją palmę, którą zrobicie w domach, a również dodać też cytat z Pisma Świętego. Niech to będzie taka nasza procesja z palmami przez internet. Możemy się razem też tam połączyć. Zachęcamy również do tego, aby wziąć udział we mszy świętej. Jak uczestniczyć we mszy świętej? No to tutaj mamy ciekawy filmik na, naszej, na naszym fanpage'u parafialnym. Zachęcamy go, aby go obejrzeć, żeby w tym czasie nie prasować, nie gotować kury w garnku na rosół, tak.
Nie siedzieć w piżamie. Ubrać się.
Żeby nie rozmawiać ze swoją rodziną, ale żeby faktycznie przeżywać tak, jakbyśmy byli, no właśnie, w takim naszym domowym kościele. Zachęcamy też do tego, żeby przeczytać, może wieczorem tego dnia, albo rano, po śniadaniu, taką modlitwę sobie zrobić, opis męki pańskiej. W tym roku czytamy fragment z Ewangelii Świętego Mateusza, dwudziesty szósty rozdział i dwudziesty siódmy. Mamy wersję dłuższą i krótszą i myślę, że pamiętacie, że co roku w kościele są ministranci, którzy dzielą się na role. Ksiądz zazwyczaj z Panem Jezusem, jest tłum i jest, yy, i są ci, i jest narrator. Zachęcamy, aby w domu, jeżeli jesteście rodziną przynajmniej trzyosobową, przeczytać sobie z podziałem na role. Gdzie taki tekst znaleźć? Na naszej stronie internetowej, na naszym fanpage'u będzie opublikowany taki tekst z Ewangelii. Wystarczy go pobrać, wystarczy go wydrukować i, yy, i później w domu odczytać. Jest bardzo prosto, są, jest napisane kto kiedy czyta. Myślę, że to może być bardzo piękna przygoda też dla, dla całej rodziny, żeby w taki sposób tę Ewangelię odczytać. Zachęcamy również do tego, aby wziąć udział w Gorzkich Żalach, w transmisji, z racji na to, że to jest Niedziela Męki Pańskiej. Również będzie, będzie ta transmisja z naszego kościoła. I yy,
O godzinie? O godzinie?
O osiemnastej.
o osiemnastej. I ostatnia propozycja na Niedzielę Palmową to jest Anioł Pański o godzinie dwunastej z papieżem Franciszkiem i będzie specjalna modlitwa w intencji ustania pandemii koronawirusa yy, za chorych i zmarłych z ich rodzin. Sześć punktów. Wszystkie te sześć punktów za chwilę znajdą się na, na naszym fanpage'u. Będzie można je zobaczyć wraz z tym, tym tekstem. I jeszcze ostatnia taka rzecz. Jeżeli, jak Pan Jezus wjeżdżał do Jerozolimy, ten fragment też będziemy czytać, zazwyczaj był czytany przed procesją, to wtedy faryzeusze, ci, którzy byli w tłumie, słysząc, jak, jak krzyczano Hosanna, jak śpiewano dla Chrystusa, mówili: nauczycielu, zabroń tego swoim uczniom.
A Jezus wtedy im odpowiedział: powiadam wam, jeśli ci umilkną, kamienie wołać będą. Czasami może jest nam ciężko gdzieś ze swoją wiarą pokazać się w sieci, dlatego że może się wstydzimy, ktoś może nas wyśmiewa. Hashtag palma wpisać może być ciężko. Były też takie głosy, że w tym czasie, kiedy ktoś podzielił się jakimiś rekolekcjami, później no trochę też hejtu było w jego stronę. Nie wstydźmy się. Nie wstydźmy się Chrystusa, jeśli ci umilkną, kamienie wołać będą. Nie wstydźmy się w domu usiąść razem na transmisję, czy zrobić palmę, czy nawet przeczytać tę Ewangelię. Nie są to takie rzeczy, powiedzmy, naturalne. Czy w Wielkim Tygodniu, jak będziemy zachęcani do innych praktyk religijnych, czy takich rodzinnych właśnie, nie wstydźmy się przed sobą tej wiary. Jeśli ci umilkną, kamienie wołać będą. A to się do mnie przyzna przed ludźmi, do tego i ja przyznam się, mówi Chrystus, przed Ojcem moim niebieskim.
Ksiądz Damian tutaj podprowadził nas pod przeżywanie Niedzieli Palmowej. Ja chcę ten wątek jeszcze troszkę pociągnąć, dlatego że jak wiecie, Niedziela Palmowa to także Światowy Dzień Młodzieży ustanowiony przez świętego Jana Pawła drugiego. Zwykle przeżywaliśmy go w taki sposób, że wczoraj w piątek była Droga Krzyżowa na Majdanku, a dziś, a jutro w, w niedzielę było spotkanie lubelskiej młodzieży z księdzem arcybiskupem. Po części te wszystkie wydarzenia no w tym roku niestety są niemożliwe, Droga Krzyżowa została odwołana, ale chcemy się spotkać z Wami, z młodzieżą lubelską, to też zachęcam do oglądania czy przyjęcia tej propozycji młodych i nie tylko młodych. Każdy, kto woła Hosanna, jest wyznawcą Chrystusa, jest młody, bo Chrystus młodość w życie człowieka wnosi bez względu na, na wiek. Więc dzisiaj o dwudziestej z naszego kościoła będzie transmisja uwielbienia, które poprowadzi ksiądz Krzysztof Krzaczek. Zwykle spotykaliśmy się o dwudziestej trzydzieści na różańcu i ten różaniec będzie też dzisiaj, ale on będzie wpisany właśnie w tę modlitwę uwielbienia. Być może ona potrwa trochę dłużej, od dwudziestej do dwudziestej pierwszej z minutami, ale już dzisiaj na, na ten element obchodów Światowego Dnia Młodzieży zapraszamy. Jutro ksiądz arcybiskup będzie przewodniczył Eucharystii o godzinie dziesiątej w kościele świętego Antoniego w Lublinie. Ten kościół został zaplanowany w grafiku transmisji prowadzonych przez telewizję Lublin. I z racji właśnie Niedzieli Palmowej ksiądz arcybiskup zgodził się przewodniczyć tej Eucharystii, można powiedzieć specjalnie poświęconej młodym ludziom, czy z okazji przeżywanego diecezjalnego Światowego Dnia Młodzieży zapraszamy do uczestnictwa również w tej modlitwie. To te informacje przekażcie młodym, aby jutro byli razem z nami o dziesiątej przed telewizorami, uczestnicząc w tej transmisji. Zasygnalizował ksiądz Damian, że przed nami Wielki Tydzień, Triduum Paschalne. Do tego tematu jeszcze wrócimy. Na tej kawie zechcemy się jeszcze spotkać pewnie w środę o dziewiątej trzydzieści, tak planujemy. To wtedy więcej uwagi poświęcimy Triduum Paschalnemu, ale już dzisiaj pierwsze zwiastuny od księdza Michała.
Mamy połowę kawy. piętnaście minut minęło. Dziękujemy sponsorom.
A tak jest.
Przerwa.
To jest od Gosi, Janusza, Adama i całej ich ferajny.
Ol.
I, i Ani, Ani.
Oli i Antoniny i Ani. O, teraz nam wszystkich.
A tamto drugie ciasto jest od Edyty, Marty, Anny, Agnieszki i Janiny. Panien, panienek, tudzież pań. Panienki są ciągle wolne.
Zielone.
Słuchajcie, jak pieką. Paczka dotarła z Kraśnika.
Tak jest, a no jeżeli, to, jeżeli te, które piekły, a są stanu wolnego, to dzisiaj jest tutaj lokowanie produktu.
Jest za granicą.
<laughs> Zapraszamy do zainteresowania.
Właśnie.
Ksiądz Damian służy też kontaktem matrymonialnym.
Zobaczymy, czy, zobaczymy najpierw, czy warto. Ładnie wygląda, apetycznie.
Właśnie to tak, tak ładnie wygląda, że szkoda psuć.
No cóż, no zróbmy pierwsze cięcie.
No,
Warto, warto. Nie bardzo będę widoczny wtedy.
Talerzyk. A ty, dobrze, to ty mów, ja tutaj, ja się przesunę dalej.
to ksiądz Tomasz, to, no właśnie, to yy, ksiądz Damian dyskretnie będzie kroił, a ksiądz Michał niedyskretnie będzie mówił.
Ja powiem, dlatego że zaraz zmywam się. Tak jest, bo zaraz wychodzę na adorację.
Ale łezkę taką.
Zatem, tak jak Damian wspominał, no jest to inny czas i przeżywamy go inaczej niż zazwyczaj. I myślę, że teraz można się poczuć w roli księdza trochę, który nabożeństwo różne prowadzi, przewodniczy i, i, i może nie chodzi o Eucharystię samą, no bo nikt jej sobie w domu nie będzie mógł sprawować, ale inne nabożeństwa, czy, czy nawet jakieś tam rodzinne modlitwy, można się poczuć jak kapłan. Chociaż każdy ojciec taki właśnie jest. Ja poczekam, aż się tam...
No to trochę potrwa.
Nie, nie, no.
Aha.
Ale to my już cichutko kroimy.
Dobrze. Nie to, żebym marudził, nie? Mm, ale jestem... Mam taką skłonność. Jak widać, nie wszyscy piją kawę. Ja codziennie z rana, albo bardzo często z rana zielona herbata.
Dlatego jest piękny i młody. I ma tak bujne włosy.
Tak.
No.
Tak, tak. To dzięki temu mam taką fryzurę.
Ja wsywam ciastka i jest efekt wykorzenienia.
No właśnie. <laughs> O co chodzi też?
<laughs> Ja jestem na drodze, tak. Cześć Tomasz.
Tak, właśnie. Droga to ma do siebie.
To jest.
O co chodzi jeszcze w tych wszystkich dniach? No, chyba najważniejsza rzecz, żeby je duchowo przeżyć. Mimo braku możliwości fizycznej obecności na Eucharystii, na liturgiach, na czuwaniach, na adoracji, która była przewidziana i zawsze była obecna w tych dniach, no w tym roku tego nie ma, ale proponujemy takie rzeczy, żeby też mieć możliwość przeżycia duchowego tych, tych dni. No i co? Wielki Czwartek. Wielki Czwartek jest to dzień, w którym świętujemy czy wspominamy pamiątkę ustanowienia Eucharystii i kapłaństwa. Więc może ktoś w domu ma obraz ustanowienia, obraz ostatniej wieczerzy. Można go gdzieś tam wyeksponować, czy zdjąć ze ściany, postawić na stole, na widocznym miejscu, tak żeby gdzieś tam domownikom w oczy się on rzucał.
Tak na co dzień i tak przez cały czas. Można poczytać sobie opis ustanowienia Eucharystii, który jest i w Ewangeliach, i w listach świętego Pawła. Można zasiąść do wspólnej kolacji, tak jak to czynią kapłani, czy jakiś posiłek wspólny spożywają na pamiątkę także tej właśnie ostatniej wieczerzy. Zasiąść wspólnie, tam się pomodlić też, podziękować, pomodlić się za kapłanów tego dnia, podziękować. Można po tej kolacji zaśpiewać pieśń o Ogrodzie Oliwnym, a potem pomodlić się po prostu w ciszy, czuwając przy Chrystusie, który jest już aresztowany. Jest też najpierw w Ogrodzie Oliwnym, cierpi tam i przeżywa trwogę, a później jest aresztowany i jest w tak zwanej ciemnicy. Można mu towarzyszyć, można to robić oczywiście dłużej, nie tylko przez jakąś tam godzinę czy dwie, można dwudziesta druga, dwudziesta trzecia, można po północy, jak to oczywiście każdy ma czas i może to zrobić, tak jak to bywało w kościele naszym, że adoracja była też właśnie w późnych godzinach wieczornych i w nocy nawet. To jest taki, taka propozycja na ten czwartkowy wieczór. A Wielki Piątek, no Wielki Piątek w centrum jest krzyż. Dlatego warto go umieścić też gdzieś na stole, postawić, zdjąć ze ściany, położyć, jak jest większy jakiś, no to już każdy tak zrobi, jak, jak, jak ma, jakie ma możliwości. Ale krzyż jest w centrum i żeby on też był cały czas gdzieś na widoku. Można sobie odprawić drogę krzyżową w gronie rodziny albo o piętnastej, to jest ta godzina szczególna, albo kiedy można. Można połączyć z koronką do Bożego Miłosierdzia, tak jak to będzie w naszym kapłańskim gronie tutaj w, w naszej plebanii w kościele. Można śpiewać gorzkie żale, pieśni pasyjne, nawet wszystkie trzy części gorzkich żali można odśpiewać w tym czasie, można adorować. Można też ten krzyż ucałować oczywiście pobożnie, tak jak to czynimy w kościele, no nie będzie to możliwe na żywo. Można go ze czcią ucałować. No i oczywiście, tak jak i w czwartek, tak i w piątek zapewne będą transmisje
Z liturgii, tak, tak.
tak, z liturgii, więc będzie można też w jakiś sposób no, wejść przez uczestnictwo właśnie takie, przez transmisję. A w sobotę, no w sobotę jest to dzień ciszy w kościele, dlatego też niech będzie takim dniem ciszy, wyciszenia się, e, śpiewania pieśni pasyjnych, no też przygotowania, o czym za chwilę pewnie ksiądz Zbyszek powie, też przygotowania koszyczka, żeby go sobie w domu przygotować i co z nim dalej zrobić, to się dowiemy za chwilę, ale też, no, żeby tej tradycji nie zatracić, dlatego że nie mamy możliwości pójść do kościoła fizycznie. Wtedy akurat tłumy, naprawdę tłumy do kościoła przychodzą co roku.
Święconka zmartwychwstała.
Święconka, nawet ci, którzy raz w roku przyjdą, nie po to, by się wyspowiadać i być u komunii wielkanocnej, ale przyjść z koszyczkiem, chociaż na chwilę.
To święconka zmartwychwstała.
Tak, bo święconka musi, <laughs> no właśnie. Ale, ale ten koszyczek sobie przygotujcie i on niech będzie. No i oczywiście ten dzień też może być dniem gorzkich żali, śpiewania pieśni pasyjnych, różnych takich, takich, takiej atmosfery, no, adoracji Chrystusa w grobie. Myślę, że wielu z Was przychodziło też, czy jeździło po mieście, oglądając, czy adorując właściwie Chrystusa w grobie i przy okazji też tę dekorację podziwiając. Ale oczywiście będzie liturgia dla nas wszystkich o godzinie dwudziestej u nas. Będzie transmisja. Łączcie się też z nami, a potem już jak się zakończy, można odśpiewać radosne Alleluja, zaśpiewać kilka pieśni wielkanocnych, no i oczekiwać poranka zmartwychwstania. Można też oczywiście, jak ktoś jest tak bardzo chętny i chce to zrobić, można czuwać całą noc. Z piątku na sobotę można wstać w nocy, też adorację sobie uczynić. Można tak zrobić, to jest bardzo przydatna i potrzebna nam wszystkim praktyka, która no właśnie pozwoli nam jednoczyć się z Chrystusem, mimo że może nie fizycznie, będąc uczestnikiem takim tu i teraz, ale przez te środki masowego przekazu, przez internet włączać się. Oczywiście lokowanie produktu jest, zapraszamy na nasze transmisje, ale nie jesteśmy też jedyni. Ktoś, ktoś woli gdzieś indziej. Wczoraj, nie wczoraj, jak dzwoniłem wcześniej, parę dni temu do chorych i mówiłem o transmisjach, oni, no wie ksiądz, my tam jesteśmy do Jasnej Góry przyzwyczajeni, a my do Łagiewnik, a my gdzieś tam, mamy swoje sanktuaria i oglądamy. Ktoś mi mówi, a wie ksiądz, ja codziennie pięć mszy świętych uczestniczę i oglądam od rana do, od rana do, od rana do wieczora.
Poza epidemią tyle nie było.
No to no tak, nie? Ale też oczywiście było lokowanie produktu. Zapraszamy na naszą stronę i na naszego Facebooka. I na stronie też się pojawiło, tak? Ostatnio?
Pojawi się.
Właśnie, ja tu wejdę od razu w słowo.
Pojawi się.
Chciałem powiedzieć tutaj do, do całego świata, do całego wszechświata w ogóle chciałem to powiedzieć, bo takie mamy możliwości dzięki tym Facebookom, że trudzącymi się nad transmisjami z naszej parafii jest ksiądz Tomasz i ksiądz Damian.
Także ode mnie tyle. Właśnie, właśnie.
My robimy różne rzeczy, wszyscy robimy różne rzeczy, a oni oprócz różnych rzeczy robią jeszcze te transmisje. Rzeczywiście pilnują tego, chodzą, ustawiają, dyskutują.
A nas pilnuje ksiądz
Także jestem w imieniu własnym i was wszystkich bardzo, bardzo im wdzięczny za ten wysiłek troski. A to jeszcze nie koniec, bo trudzą się nad jakby zwiększeniem zasięgu przez y, transmisję live na YouTubie, co nie jest takie proste, ale mamy nadzieję, że na Triduum Paschalne będzie to gotowe. Będziemy to im zawdzięczać.
Przekażemy jakieś pozdrowienia. Pozdrowienia są różne. Jest informacja, brawo ksiądz Adam za poczucie humoru, więcej kawałów. No, nie, czyli ma być tak zawsze, bo powstrzymujemy się z kawałami przynajmniej.
No proszę bardzo, to, to może jakiś
Dedy- jeżeli chodzi o kawały, to dedykuję kawałek ciasta.
O proszę.
Jest kawał.
W końcu śmiech to, to zdrowie.
No.
Pozdrowienia z parafii świętego Józefa, pozdrowienia z Kraśnika.
Hmm.
W Kraśniku pracował ksiądz Adam jako rezydent. Ksiądz Krzaczek prowadził niedawno rekolekcję
rekolekcja.
Ty też pracowałeś.
Boże Ciało. Ja też pracowałem, tak.
I ja pracowałem.
Ja byłem blisko.
A, ksiądz Zbyszek oczywiście, na tej samej parafii.
A właśnie. I też jako neoprezbiter.
A ja byłem blisko Kraśnika, pozdrawiam.
Tamte strony.
Tamte strony piękne, o, sady.
Drodzy kapłani, dziękujemy za waszą posługę, dobre słowo, nadzieję. O, to pani Alicja,
Nasza.
która czasami, czasami pracuje w kuchni.
A, brawo, brawo.
Aha, a no to oddzwonimy, oddzwonimy.
Oddzwonimy. Pan Janusz Bajor był zaskoczony, że ksiądz Adam wszystkich wymienił. To była pokusa, bo to ciasto przyjechało wczoraj, a wczoraj był, było chlebie i wodzie, więc pierwszy, pierwszy kawałek ciasta padł o godzinie zero zero trzydzieści pięć.
Czekamy.
<laughs>
Już było pewne, że jest po północy.
Ale dzisiaj, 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 dzisiaj.
Dla tych, którzy się przebudzili w nocy. <laughs> Dzisiaj tak.
Nie wczoraj, dzisiaj.
Serdecznie pozdrawiamy, uciekamy od obowiązków.
Ja uciekam, bo idę w adorację.
Pozdrowienia się z diecezji tarnowskiej, łączymy się lokalnie.
Od Andrzeja, naszego, od naszego Andrzeja, tak.
O, pewnie Andrzej. Nasz Andrzej, tak jest.
Z Tarnowa?
Przyjaciel nasz.
A Andrzej, tak.
Ksiądz Andrzej.
Ksiądz Andrzej.
No właśnie, przyjaciel.
Tego domu, tej naszej, naszej parafii, tak.
Przyjaciel rodziny.
Też serdecznie go pozdrawiamy również z diecezji tarnowskiej.
Tak jest. Gorąco i bezinteresownie.
Bo za chwilę wchodzi ksiądz Krzaczek.
Tak, tak, nie możemy mu zabierać właśnie czasu antenowego, to ksiądz Zbyszek jeszcze sygnał o, o poświęceniu pokarmów.
A więcej w czwartek może być.
Tak, tak.
Pięć minut zostało.
Tak. Zacznę od takiego świadectwa, jakie usłyszałem bodajże tydzień temu na falach Radia Maryja. Zadzwoniła pewna pani, która chciała przynieść pociechę wielu ludziom, którzy tęsknią rzeczywiście za Jezusem Eucharystycznym, za liturgią. Nawet mają obawę o utratę swojej wiary, ponieważ nie ma takiego ścisłego kontaktu z kościołem parafialnym. I opowiedziała swojej mamie, która pięć lat miała nieszczęście przebywać w obozie, w łagrze sowieckim i miała tylko jeden modlitewnik.
Modliła się na nim codziennie, nauczyła się nawet go na pamięć wszystkich modlitw, które tam były zawarte. I nie tylko nie utraciła swojej wiary, ale zachowała ją, jeszcze pomnożyła. To jest piękne słowo umocnienia dla tych, którzy boją się, że w tych wyjątkowych czasach, trudnych czasach, no, poniosą jakiś uszczerbek na, na wierze swojej, na relacji do Jezusa. Wcale tak nie musi być. Ta sytuacja, którą przeżywamy wszyscy, jest okazją, jest pewną szansą, żeby ożywić tak zwane kościoły domowe, eklezjole. Głową takiego kościoła domowego jest zazwyczaj ojciec, małżonek, jeśli nie, to mama, jeśli wychowuje sama dzieci, czy jakaś starsza osoba. I zachęcamy, żeby ten właśnie obrzęd, paraliturgię poświęcenia pokarmów, która może się odbyć zarówno w sobotę rano przed śniadaniem, albo w niedzielę rano przed śniadaniem wielkanocnym, właśnie poprowadziła taka y, najstarsza osoba, czyli głowa y, rodziny. Y, co przygotowujemy? Dokładnie to samo, co przygotowujemy, kiedy możemy pójść do kościoła w Wielką Sobotę na poświęcenie dokonane przez kapłana. Podstawą jest pieczywo, chleb, jajka, mięso czy, czy wędlina. Możemy dodać również inne, inne rzeczy. Jak wygląda struktura takiego paraliturgicznego nabożeństwa? Można na początek zrobić znak krzyża, wypowiedzieć słowa Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał, potem odczytać fragment Pisma Świętego adekwatny do okoliczności i wypowiedzieć, przeczytać, dokładnie przeczytać jakąś modlitwę, która będzie nam zaproponowana. Zaraz powiem o tym, skąd tekst takiej modlitwy wziąć. Yy, odmówić Ojcze Nasz, złożyć sobie życzenie, podzielić się święconym jajkiem. A więc jeśli chodzi o teksty, one będą udostępnione na naszej stronie internetowej. Będzie też tekst takiej modlitwy poświęcenia wywieszony na drzwiach wejściowych głównych naszego kościoła. Można sobie wcześniej zrobić zdjęcie aparatem komórkowym. W wielu modlitewnikach też ta, ten tekst możemy znaleźć albo w ogóle wpisać do internetu hasło poświęcenie pokarmów i tę modlitwę sobie ściągnąć.
Internet, tak jest.
Więc musimy sobie w tych trudnych czasach radzić właśnie w ten sposób. Nie zaniedbajmy tego obrzędu, ponieważ biskupi nasi polscy mówią, że nie powinien się on odbywać w kościele, zróbmy go w domach. Tak było w wielu okresach trudnych dla Kościoła, w wielu miejscach, byłych krajach Związku Radzieckiego, czy w niektórych krajach Ameryki, czy Południowej, czy Środkowej, w Meksyku, w Argentynie, kiedy nie było kapłanów, wiara przez dziesiątki lat była podtrzymywana w rodzinach i przekazywana następnym pokoleniom. Żeby dodać jeszcze odwagi, to powiem, że my praktykujemy taką paraliturgię wtedy, kiedy rozpoczynamy wieczerzę wigilijną. Wtedy nie tylko w katolickich domach, myślę, że w wielu innych domach w Polsce przynajmniej rozpoczynamy tę wieczerzę właśnie od wspólnego pacierza, od modlitwy, od odczytania fragmentu Ewangelii i tę liturgię przeprowadza właśnie głowa rodziny, tak umownie nazwijmy tę osobę. Może to być kobieta, może to być mężczyzna, najlepiej jak jest mężczyzna i ojciec. Także odwagi, poradzimy sobie, zachowajmy tradycję.
Dzięki serdeczne za dzisiejsze spotkanie. Zapraszamy do programu drugiego, gdzie ksiądz Krzysztof już pewnie zaczął swoją konferencję rekolekcyjną. Do zobaczenia w środę o dziewiątej trzydzieści. To ten, ten termin już dzisiaj ogłaszamy, a, a pewnie to nie będzie ostatnie nasze spotkanie. Będą kolejne. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Trwajmy mocno w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Bogu niech będą.
Z Bogiem, do zobaczenia.
No.
To ciasto dobre, nadają się chyba.
Słodkie?